Cześć, z tej strony Igi. Zapraszam do obejrzenia kolejnego odcinka z omówienia toru. Tym razem obejrzymy sobie przejście sierżanta na jednym z torów z treningu Big One w Maryninie. Dlaczego wybrałem ten tor? Dlatego, że tutaj doświadczenie strzeleckie, zawodnicze było bardzo istotne, gdyż można było tutaj troszeczkę przykombinować. Obejrzymy sobie przebieg sierżanta, omówimy to, co mógł zrobić lepiej, później obejrzymy sobie mój i zestawienie naszych obu filmów, na, zestawienie obu filmów na jednym filmie. No to lecimy, zobaczmy, jak wyglądał przebieg sierżanta. Ok. Żebyście osoby, które nie były na tych zawodach, żeby miały świadomość, co tutaj było do strzelania. Dwie tarcze z prawej strony, dwie tarcze z lewej strony. Tutaj była chyba podwójna tarcza, pojedyncza tarcza i z drugiej strony. Żeby strzelić tą tarczę, teoretycznie trzeba było biec aż tutaj, żeby oddać strzały w tamtym kierunku. Tak samo z tej strony, żeby strzelić tutaj w tą tarczę. Co się okazało? Nie do końca trzeba było tak biegać, ale o tym będzie później. Przeanalizujmy tutaj, co, co się działo w przypadku sierżanta. Artur zaczął strzelać od lewej strony. No i tutaj pierwsza rzecz, która się wydarzyła, to to, że po przeniesieniu pistoletu z lewej na prawo, no coś tu się mu wydarzyło, że stracił kropkę z oczu. Długo zajęło, zanim znowu ją zobaczył i zaczął znowu strzelać w tę tarczę. Stracił trochę czasu, następuje wymiana maga, tu jest ok, pobiegł strzelić tamtą tarczę na wprost. Następnie skupmy się na tym, ile razy na tym torze gdzieś pobiegł, zatrzymał się, żeby coś strzelić, później się przemieścił, żeby znowu coś strzelić. To są takie rzeczy, których chcemy robić na torze jak najmniej, gdyż im mniej mamy tych startów i zatrzymań, tym lepszy mamy czas, więc chcemy wybierać miejsca takie, z których możemy oddać jak najwięcej strzałów.
Więc tak, ostrzelał na początku tarczę z prawej, z lewej, wymienił magazynek, dobiegł w to miejsce tutaj, żeby ostrzelać tarczę z prawej strony, następnie przemieścił się na środek, skąd miał najlepsze miejsce do ostrzelania poperów na wprost. No i po ostrzelaniu poperów pobiegł w prawo, żeby ostrzelać tarczę tutaj z lewej strony. Sami widzieliście, ile tego było. Teraz obejrzyjmy sobie mój przebieg i porównamy to, co tutaj się wydarzyło na tym torze. Ja zacząłem od tarczy z prawej strony, gdyż z lewej ustawienie było na tyle specyficzne, że niewygodniej by było ruszyć. Po ostrzelaniu tej tarczy już delikatnie balansem ciała ruszyłem w tym kierunku. Jak widzicie, tu miałem mini zacięcie, ponieważ zabrałem ze sobą wszelką amunicję, jakąś luzem, leżaki jakieś, nie wiadomo ile czasu zbieraninę, no a Alien jest troszeczkę wybredny co do amunicji, no i ta zacinka była, ale teraz zwróćcie uwagę, co się wydarzy. I to jest koniec przebiegu. Jeszcze raz, całość, czyli jedno miejsce, ostatnia tarcza na balansie już na wypadnięciu, wchodzę na pozycję i całą resztę toru ogarniam z jednego miejsca. Gdyby nie ta zacinka, za trzy sekundy lepszy czas byłby. Teraz tak, zapewne zastanawiam, tam były w moim składzie takie mm, zastanowienia, czy można zrobić to, co właśnie tutaj zrobiłem, czyli tutaj mamy, tutaj mamy, przeniosę, tu mamy linię błędu. No i dla praworęcznego strzelca nie było żadnego problemu, żeby się wychylić i strzelić. Tarcza jest bardzo blisko. Były takie niejasności, czy, czy to jest dozwolone. <laughs> Oczywiście, że jest dozwolone. Nawet gdyby ta przesłona była poza linią toru, można było to zrobić bez dotykania tej przesłony, ponieważ ona jest częścią toru, jak widzicie, nie jest umieszczona za linią błędu. No to można się wręcz jej złapać, tak jak ja to zrobiłem w ostatnim momencie. No i dzięki takiemu przykombinowaniu, no tutaj naprawdę można bardzo dużo czasu było zaoszczędzić. Więc spójrzcie jeszcze raz. I tak właśnie trzeba w I P S C kombinować. No dobrze, lecimy teraz, obejrzymy sobie zestawienia naszych dwóch przebiegów. Zobaczycie, gdzie można było urwać i gdzie ja urwałem najwięcej. No to lecimy.
No dobrze, jak widzicie, doświadczenie strzeleckie przydało się w tym przypadku, bo w moim składzie nikt na to nie wpadł. Wiem, że w niektórych składach też nie wszyscy mm, zrobili to w ten sposób, więc taka ciekawa, ciekawostka dla Was. Jeśli mielibyście jakieś pytania, walcie śmiało, na pewno odpowiem. Pozdrawiam, do zobaczenia, Igi.